Poznaj AI i zacznij dzięki temu zarabiać. Z tego filmu dowiesz się m.in. jak zarabiać na sztucznej inteligencji jako freelancer. Sam posługuję się tym od dawna i to naprawdę narzędzie, które niezwykle optymalizuje moją pracę. Po prostu jest przyjemniejsza i szybsza. A dzięki wykorzystaniu odpowiednich narzędzi zyskałem też dużo więcej czasu na robienie rzeczy, które po prostu mnie cieszą. Zostań więc do końca i zobacz dokładnie, jak wykorzystać AI w pracy freelancera, nawet bez doświadczenia. Na początku opowiem Ci, czym jest AI, dlaczego warto jej używać i jak to robić. Po pierwsze, zastanowiłem się, dlaczego ten temat jest teraz taki ważny. Więc w internecie co chwila widzimy tego typu nagłówki, że AI zabierze nam pracę, że sztuczna inteligencja powoduje ograniczenie zatrudnień itd., itd. Ale w praktyce ta sytuacja nie różni się niczym od innych rewolucji, które mieliśmy w czasie. Tak samo mówili za czasów Forda. Kiedy Ford stworzył swoją pierwszą fabrykę samochodów, nagłówki gazet grzmiały: już nigdy więcej człowiek nie będzie potrzebny do pracy, zastąpią go automaty. Kiedy wymyślono silnik parowy, a później spalinowy, dokładnie było tak samo. Stoimy teraz u progu kolejnej, prawdziwej rewolucji. I mam takie poczucie, że kto pierwszy dobrze opanuje te narzędzia, tym lepiej będzie zarabiał. No i oczywiście, jak zwykle w internecie, znajdziesz wtedy takie opinie, że AI jest beznadziejne, że nie działa, że robi tylko dziwne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. A przecież ty jesteś artystą i chcesz robić tylko i wyłącznie rzeczy kreatywne, albo jesteś programistą i masz nabyte ogromne umiejętności. No i jak wielu innych, wkrótce będziesz żałował, że nie zacząłeś korzystać z tych narzędzi wcześniej. Ponieważ można było powiedzieć, że zeszły rok jest ogromnym boomem dostępności i popularności takich narzędzi. Można powiedzieć, że wręcz każdego tygodnia powstają setki nowych narzędzi. Moim zdaniem to jest naprawdę największa rewolucja, którą przechodzimy aktualnie w dobie cyfrowej. To trochę jak pojawienie się pierwszego iPhone'a. Nagle wszystko się zaczęło zmieniać. Dlatego właśnie warto zainteresować się tym tematem. Nawet jeżeli miałbyś mieć tylko podstawowe, nawet powiedziałbym mgliste pojęcie na ten temat, to i tak zyskasz, ponieważ będziesz wiedział, w której strefie się poruszać. A klienci pytają o to coraz częściej. No dobra, to teraz wyjaśnimy sobie podstawy. Czym jest sztuczna inteligencja? Zasadniczo ta nazwa trochę wprowadza w błąd, bo sztuczna inteligencja zakłada, że jest to narzędzie, które rozumie, interpretuje fakty i pozwala się do tego dostosować, co dostaje. Natomiast rzeczywistość jest trochę inna. Sztuczna inteligencja sama w sobie to po prostu algorytm, tak zwany duży algorytm językowy, który potrafi analizować zapytanie wysłane na przykład na ChatGPT, czyli na czacie, i zrozumieć, o co chodzi użytkownikowi. Ale równocześnie w tym samym czasie, chociaż to narzędzie jest coraz lepsze, coraz doskonalsze, to wciąż jest głupie. To znaczy, jeśli zadamy mu nieodpowiednie zapytanie, to da nam nieodpowiednią odpowiedź. Stąd właśnie pojawiają się tego typu plotki czy komentarze, że AI jest beznadziejne. Jeśli więc zadasz mu nieodpowiednie pytanie, to dostaniesz nieodpowiednią odpowiedź. Na przykład swojego czasu zacząłem korzystać z ChatGPT przy okazji pisania artykułów na mojego bloga albo niektórych treści social media. Mój prompt ostateczny, czyli takiego, z którego dzisiaj korzystam, ma ponad 4 strony A4 i on tylko i wyłącznie reguluje te rzeczy, które chciałbym, żeby ChatGPT w moim imieniu wykonał. Więc jeśli napiszesz tylko zdanie, o, napisz mi artykuł na temat XYZ, no to prawdopodobnie ten tekst będzie po prostu słaby. Weźmy inny przykład. Jak widzisz, staram się ostatnio zacząć tworzyć trochę więcej treści wideo. I tutaj ponownie pomaga mi sztuczna inteligencja. Dzięki kilku wtyczkom, na przykład moje wideo oczyszczone jest z szumów, albo niepotrzebnych długich pauz, albo kiedy analizuję tutaj, patrząc na swoją kartkę, scenariusz, no to Sztuczna inteligencja potrafi te fragmenty po prostu wyciąć. Ale więcej, istnieją dedykowane aplikacje, które potrafią wziąć ten długi materiał, przeanalizować językowo, co dokładnie się w tym filmie dzieje, a później na tej podstawie stworzyć z tego rolkę. Na przykład jednominutowy materiał, który ma zachęcić do tego, aby ktoś zobaczył pełen film. Ale możemy pójść dalej. Istnieje taki zawód jak prompt AI artist, czyli chodzi o osobę, która potrafi wykorzystać narzędzia do tworzenia sztucznej inteligencji w bardzo kreatywny sposób. Już kilka lat temu jeden z najbardziej prestiżowych konkursów wygrała sztuczna inteligencja. To było dokładnie to zdjęcie, a później jeszcze takie. Czy można powiedzieć, że to jest sztuka? Tak, tylko wymaga pewnych umiejętności. Najpierw wizji w głowie, takiego kreatywnego pomysłu, który chcemy stworzyć, a później odpowiednich narzędzi, które to po prostu dla nas zrobią. Jakie więc nisze dzisiaj korzystają z AI? Można było powiedzieć, że wręcz wszystkie. Zarówno grafik, który może dużo łatwiej generować pewne elementy, zarówno programista czy deweloper stron internetowych, ponieważ AI może sprawdzić jego kod albo wygenerować jakiś kod, którego akurat teraz potrzebuje. Nie zrobi całości za ciebie, ale pozwoli przyspieszyć twoją pracę albo sprawdzić twoje błędy. Podobnie jest w przypadku copywritingu. Może niekoniecznie zawsze jest sens pisać artykuły wyłącznie w oparciu o ChatGPT, ale może stworzyć nam odpowiedni szkielet takiego artykułu, który później możemy uzupełnić samodzielnie. Wspomniałem o montażystach wideo. To kolejna ogromna okazja, w której nagle te narzędzia powodują, że mamy dużo więcej czasu na inne projekty. A na koniec można też stworzyć na przykład automatycznego sprzedawcę. Ja osobiście niedawno stworzyłem takiego bota, którego możesz potestować i on specjalizuje się w wiedzy o freelancie. To jest asystent AI, którego nakarmiłem moimi danymi, moimi kursami, moimi książkami, moimi filmami i odpowiada nawet moim stylem. 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Ok, no to właśnie, jak mamy takie jedno praktyczne zastosowanie, czyli na przykład czat, który może rozmawiać z klientami, przygotowywać im oferty czy tego typu rzeczy, to pomówmy sobie jeszcze o kilku innych praktycznych rozwiązaniach. W kilku zdaniach. To jest na przykład grafika, którą niedawno stworzyłem Midjourney. To są na przykład ilustracje, które wykorzystam w mojej nowej książce, a tutaj widzisz teraz influencerkę AI, z której będę testował i eksperymentował, co z nią można zrobić dalej. Jak AI może poprawić produktywność? To nie jest takie trudne. Masz więcej czasu, brak konieczności wykonywania niektórych zadań ręcznie, bo możesz je po prostu zautomatyzować, żeby coś, konkretne narzędzie, zrobiło jakiś proces za ciebie. No i generować pomysły. To prawda, że nasz ludzki mózg jest wyjątkowo kreatywny, ale takie narzędzia oparte na dużych modelach językowych, jak ChatGPT, mogą łączyć kropki z całego świata, z całego dostępnego internetu, a tym jest przecież właśnie kreatywność, zdolnością łączenia kropek. I jeśli na przykład poprosimy ChatGPT o wygenerowanie 5 nagłówków na temat freelancingu na przykład i możemy tam dodać na przykład informację, że one mają być trochę clickbaitowe, albo odkrywać jakąś nową ideę, albo napisane w bardzo zabawnym stylu, to ChatGPT nam je po prostu przygotuje. I teraz to nie jest tak, że musimy je wziąć, skopiować i zrobić. No nie, bo to może być dla naszego mózgu prawdziwa pożywka w taki sposób, że zacząć pewne fakty łączyć i napisać coś zupełnie odkrywczego. Ja pisząc swoją nową książkę, też dosyć często próbuję testować ChatGPT w zapytaniach na przykład, a co teraz powinien zrobić bohater? I to nie jest tak, że ten bohater sam pójdzie i to zrobi, Ale bawię się tym formatem, bo ChatGPT podaje mi niestandardowe rozwiązania. Co mogłoby się teraz dalej stać z fabułą? No i automatyzacja. Automatyzacja to jest mój po prostu prawdziwy konik, który bardzo, bardzo, bardzo uwielbiam, bo znowu mamy tutaj sztuczną inteligencję, która może nam zaplanować wykonywanie konkretnych czynności. No jakich na przykład? Teraz eksperymentuję z takim narzędziem, które po wrzuceniu jednego filmu do konkretnego folderu na Google Drive automatycznie wysyła to na różnego rodzaju social media z dostosowanymi tekstami. Poza Instagramem, bo Instagram będzie cały czas ręcznie wykonywany. Albo na przykład sztuczna inteligencja, która przygotuje napisy i odpowiednio je osadzi w filmie. Może też dokonywać różnego rodzaju sortowania. Na przykład w moim sklepie internetowym sprzedajemy zarówno kursy, jak i e-booki, czy wiele innych produktów cyfrowych, więc sztuczna inteligencja regularnie, raz w miesiącu, analizuje dla mnie całe dane sprzedażowe i rekomenduje. Na przykład, co zrobić lepiej, co poprawić w ofercie, albo dlaczego dany produkt się nie sprzedał tak bardzo, jakbym chciał, a często potrafi wyciągnąć wnioski, na które nigdy sam nie wpadł. No i wszystko tak naprawdę sprowadza się do eksperymentów. Ja zacznę od bardzo prostych automatyzacji. Po prostu zależało mi, żeby dane z tego miejsca znajdowały się w tym miejscu i z tego miejsca też w tym miejscu. I to był początek mojego wejścia w automatyzację i sztuczną inteligencję. Ale z czasem okazało się, że pomiędzy tym klockiem i tym klockiem mogę wrzucić właśnie sztuczną inteligencję, która jeszcze te dane przeanalizuje i wykona mi na końcu jakiś konkretny raport. Z czasem jednak okazało się, że tych możliwości jest znacznie więcej. Bardzo często wykorzystuję aplikację Make.com, ponieważ ona też ma tysiące przygotowanych scenariuszy do takiej automatyzacji i możesz po prostu wybrać sobie, co chciałbyś zautomatyzować. Bang! Szybka zmiana otoczenia, bo okazało się, że padła mi kamera, więc nagrywam następnego dnia. Więc chodzi o to, żebyś zaczął też eksperymentować, uczyć się tych konkretnych narzędzi. Ja na przykład wprowadziłem sobie taką filozofię dzisiaj w moim domu, że jeżeli wpiszę taką, jeżeli powiem na głos, mając telefon w ręce, taką komendę i powiem na przykład wychodzę, to wszystkie rolety w moim mieszkaniu się zamkną. Jeżeli powiem, a potem włącz ogrzewanie, to cała podłogówka w salonie zacznie się grzać i dojdzie do 22-23 stopni. To bardzo korzystne, kiedy nas nie ma w domu i chcemy wrócić, żeby było ciepło. Poza tym wiele takich rzeczy eksperymentuję w kontekście przygotowywania jakichś automatyzacji dla siebie, bardzo małych. Na przykład teraz zrobiliśmy taką rzecz, że jeśli ktoś zapisuje się na nasz webinar, to automatycznie dostajemy powiadomienie na Slacku i cały zespół się cieszy, że jest informacja o tym, że ktoś nowy się zapisał. A właśnie, skoro jesteśmy przy tym temacie, to serdecznie zapraszam Cię 27 lutego o godzinie 19. Organizujemy bezpłatny webinar dla wszystkich, którzy chcą się nauczyć zarabiać na sztucznej inteligencji. Pokażemy tam kilkanaście różnego rodzaju scenariuszy, w których krok po kroku wyjaśnimy, jak zarabiać na AI. Oczywiście wszystkie linki są w bio, serdecznie zapraszam. Więc w sztucznej inteligencji ogólnie i narzędziach opartych na ten temat chodzi o to, żeby się nimi bawić. Ja na przykład ostatnio straszliwie zajarałem się tematem stworzenia sztucznej inteligencji w oparciu o narzędzia do tworzenia grafik oraz animacji, stworzenie sztucznego influencera, takiego wirtualnego influencera. Podczas tego webinaru, o którym przed chwilą wspomniałem, też będziemy pokazywali, jak to zrobić. To niesamowite możliwości, że wystarczy wpisać kilka komend w odpowiednie narzędzia, które w dodatku są darmowe, albo otrzymać naprawdę niesamowite obrazki nieistniejących ludzi, którzy dokładnie spełniają nasze kryteria pod względem tego, co na przykład nam się podoba. No i na koniec najważniejsze. AI to tylko narzędzie, na którym możesz zarobić, jeśli będziesz umiał z niego korzystać. Wydaje się, że w przypadku copywriterów, grafików, montażystów wideo czy wielu innych freelancerów, którzy pracują w tym zawodzie, Rozwój w zakresie rozumienia narzędzi sztucznej inteligencji jest czymś, co po prostu muszą zrobić, żeby przetrwać na rynku. Okaże się bardzo często, że zamiast pisać teksty, możesz stworzyć automatyzację, które na przykład nie tylko napiszą ten tekst, ale też przygotują posty w social media, przygotują grafiki itd., itd. Jeden z takich scenariuszy dosyć szczegółowo omówię właśnie na tym wspomnianym przed chwilą webinarze 27 lutego, na który bardzo serdecznie jeszcze raz zapraszam. Jeżeli ten film Ci się podobał, to serdecznie zapraszam do wejścia ze mną w dyskusję, w jakąś rozmowę na ten temat. Będę w komentarzach, postaram się też odpowiedzieć. A nuż zasłużyłem teraz na jakąś subskrypcję, czy chociaż zostawienie łapki w górę. A teraz na sam koniec tego filmu chcę Cię zaprosić do dwóch innych filmów. Ten mówi o różnego rodzaju narzędziach, które istnieją w świecie sztucznej inteligencji, jak z nich korzystać. Myślę, że Ci się całkiem spodoba. A ten opowiada o tym, jak stworzyć biznes na żądanie, czyli taki duży, fajny, działający biznes, który pozwoli Ci generować zarobki powyżej 10-15 tysięcy złotych miesięcznie. Zachęcam Cię do obejrzenia któregoś z tych filmów. Widzimy się później. Jeszcze tu jesteś? Już ten jest fajny. Ten no, polecam.